Who is talking to your daughter?
Kto rozmawia z twoją córką? Kto rozmawia z twoją córką? Kto rozmawia z twoją córką?
Kto rozmawia z twoją córką?
Her teacher is talking to her.
Jej nauczycielka rozmawia z nią. Jej nauczycielka rozmawia z nią. Jej nauczycielka rozmawia z nią.
Jej nauczycielka rozmawia z nią.
Where do you want to talk?
Gdzie chcesz rozmawiać? Gdzie chcesz rozmawiać? Gdzie chcesz rozmawiać?
Gdzie chcesz rozmawiać?
We can talk here.
Możemy rozmawiać tutaj. Możemy rozmawiać tutaj. Możemy rozmawiać tutaj.
Możemy rozmawiać tutaj.
Who is talking to your son?
Kto rozmawia z twoim synem? Kto rozmawia z twoim synem? Kto rozmawia z twoim synem?
Kto rozmawia z twoim synem?
His teacher is talking to him.
Jego nauczyciel rozmawia z nim. Jego nauczyciel rozmawia z nim. Jego nauczyciel rozmawia z nim.
Jego nauczyciel z nim rozmawia.
Do you talk to your parents every day?
Rozmawiasz z rodzicami codziennie? Rozmawiasz z rodzicami codziennie? Rozmawiasz z rodzicami codziennie?
Rozmawiasz z rodzicami codziennie?
Yes, we talk to them every day while eating dinner.
Tak, rozmawiamy codziennie, jedząc kolację. Tak, rozmawiamy codziennie, jedząc kolację. Tak, rozmawiamy codziennie, jedząc kolację.
Tak, rozmawiamy codziennie, jedząc kolację.
Where are you talking about the project?
Gdzie rozmawiacie o projekcie? Gdzie rozmawiacie o projekcie? Gdzie rozmawiacie o projekcie?
Gdzie rozmawiacie o projekcie?
We're talking about the project in the conference room.
Rozmawiamy o projekcie w sali konferencyjnej. Rozmawiamy o projekcie w sali konferencyjnej. Rozmawiamy o projekcie w sali konferencyjnej.
Rozmawiamy o projekcie w sali konferencyjnej.
What are you talking about?
O czym rozmawiacie? O czym rozmawiacie? O czym rozmawiacie?
O czym rozmawiacie?
Now we are talking about the weather in Korea.
Teraz rozmawiamy o pogodzie w Korei. Teraz rozmawiamy o pogodzie w Korei. Teraz rozmawiamy o pogodzie w Korei.
Teraz rozmawiamy o pogodzie w Korei.
Why aren't you talking to each other?
Dlaczego nie rozmawiacie ze sobą? Dlaczego nie rozmawiacie ze sobą? Dlaczego nie rozmawiacie ze sobą?
Dlaczego nie rozmawiacie ze sobą?
Because we had a fight.
Bo pokłóciliśmy się. Bo pokłóciliśmy się. Bo pokłóciliśmy się.
Bo pokłóciliśmy się.
I like to talk about work with my wife.
Lubię rozmawiać z żoną o pracy. Lubię rozmawiać z żoną o pracy. Lubię rozmawiać z żoną o pracy.
Lubię rozmawiać z żoną o pracy.
I need to talk to you urgently.
Chcę pilnie porozmawiać z tobą. Chcę pilnie porozmawiać z tobą. Chcę pilnie porozmawiać z tobą.
Chcę pilnie porozmawiać z tobą.
We can talk about this case.
Możemy porozmawiać o tej sprawie. Możemy porozmawiać o tej sprawie. Możemy porozmawiać o tej sprawie.
Możemy porozmawiać o tej sprawie.
I prefer to talk with friends.
Wolę rozmawiać z koleżankami. Wolę rozmawiać z koleżankami. Wolę rozmawiać z koleżankami.
Wolę rozmawiać z koleżankami.
Let's talk slowly, please.
Proszę, porozmawiajmy powoli. Proszę, porozmawiajmy powoli. Proszę, porozmawiajmy powoli.
Proszę, porozmawiajmy powoli.
We should talk about this.
Trzeba o tym porozmawiać. Trzeba o tym porozmawiać. Trzeba o tym porozmawiać.
Trzeba o tym porozmawiać.
It's good to talk about this.
Warto rozmawiać o tym temacie. Warto rozmawiać o tym temacie. Warto rozmawiać o tym temacie.
Warto rozmawiać o tym temacie.
You should not talk too loud on a train.
W pociągu nie wolno rozmawiać za głośno. W pociągu nie wolno rozmawiać za głośno.
W pociągu nie wolno rozmawiać za głośno.
W pociągu nie wolno rozmawiać za głośno.
You cannot talk now.
Nie można teraz rozmawiać. Nie można teraz rozmawiać. Nie można teraz rozmawiać.
Nie można teraz rozmawiać.